Gdy pierwsza część Egzorcysty okazała się artystycznym oraz kasowym sukcesem, dwójka to była tylko kwestia czasu.
4 years ago, The Exorcist shocked the world. Now, the struggle between good and evil goes on.
Tak się zastanawiałem, o co w tym filmie chodzi. Bo wiadomo, ma to być kontynuacja jedynki, jest Linda Blair jako Regan, pojawia się, ale niespecjalnie tak naprawdę, powiem Wam szczerze, do dzisiaj ogarnąłem. Okej, mamy znowuż Regan, już jest dorosłą osobą, ale ciągle coś tam się dzieje, ciągle gdzieś tam coś tam siedzi, więc chodzi na terapię, gdzie przy pomocy maszyny, która połączy ją, jeden mózg z drugim, bo tam oczywiście pani psychoterapeutka, i oczywiście okazuje się, że ta maszyna sprawiła, że wszystko się na nowo uruchomiło, że ten diabeł nie był wypędzony, on był tylko uśpiony. Więc jest znajomy ksiądz, który ma jej pomóc. Ksiądz oczywiście próbuje wchodzić w jej głowę i wszystko widzi. I nagle się zaczyna. I przenosi się do Etiopii, gdzie tenże diabeł, tenże demon jest w postaci szarańczy, gdzie opanowuje wioskę, zabija, ale jest jeden chłopak, który rzeczywiście potrafi się mu przeciwstawić, więc jedzie tam, próbuje go odnaleźć. Temu daje wskazówki. W ogóle w rolę tego kolesia wciela się James Earl Jones. Tak, Father, między innymi. I tak naprawdę zastanawiam się, o co chodzi. W międzyczasie Regan też jest opanowana, też cały czas coś się dzieje, coś tam w niej buzuje w tym jej mieszkaniu. I powiedzmy, okej, w porządku, ona jedzie z nim, jadą tam, gdzie to się wszystko zaczęło, do tego domu, który znamy z pierwszej części. I są sceny, których nie widzieliśmy, że były. No, oczywiście my nie widzieliśmy, ponieważ nie były nakręcone do jedynki, tylko do dwójki, kiedy to diabeł, demon mówi pewne słowa do księdza Merina, do ojca Merina. Okej, potem okazuje się, że jednak udaje się wypełnić to, co miało być na początku, czyli udaje się w końcu, w końcu, w końcu wypędzić tego diabła z Regan. I tyle. I okej, o ile fabuła brzmi jakoś sensownie, ale tak się zastanawiam, o co chodzi z tą szarańczą. Dobra, rozumiem, może być szatan pod postacią, szatan, demon pod postacią szarańczy, ale tutaj to ma się jak pięść do nosa.
Aktorstwo, okej, Linda Blair była rewelacyjna w jedynce. Może dlatego, że miała tonę makijażu, może dlatego, tutaj w ogóle nie ma nic, bo miała napisane w kontrakcie, że może wystąpić, ale nie ma szansy, żeby nakładali na nią jakikolwiek makijaż. Więc jeżeli widzicie dziewczynę w makijażu, tutaj to jest jej dublerka. Aktorstwo, tak jak już mówiłem, nie ma. Nie wrócił z jedynki nikt. Ellen Burstyn w ogóle na początku i Linda Blair powiedział, nie dziękuję bardzo, nie interesuje nas to. Zobaczył scenariusz, okazało się, że scenariusz jest beznadziejny. Jest po prostu, nie ma sensu, nie ma logiki, nie ma składu. Linda Blair została przekonana. W końcu twórcy zmienili scenariusz. Okazało się, że jest fajny, sensowny, klarowny, on ma sens. I potem wszystko się zaczęło dziać. Zaczęli kręcić, zaczęło się codziennie zmiana scenariusza, zmiana i przepisywanie roli i tak dalej. Do tego stopnia, że w pewnym momencie aktorzy przestali się już uczyć swoich linijek. Bo przychodziło i się okazało, że nie, nie, to co się nauczyłaś, to już nie ma naprawdę znaczenia, bo dzisiaj jest już inny scenariusz. A jeżeli chodzi o to, że aktorstwo jest beznadziejne, to ja tego po prostu nie rozumiem. Bo tylko popatrzcie, kto wystąpi. No, Linda Blair, wiadomo, ale jest Richard Burton. Tak, ten Richard Burton, którego znacie chociażby z filmów, z Małżeństwa, z Liz Taylor, wiadomo, o co chodzi. No pojawia się Max von Sydow, mówiłem, jest scena, że tak powiem, z jedynki. Jest James Earl Jones, jest Ned Beatty. Muzykę do tego filmu, która jest no dobra, delikatnie mówiąc, skomponował Ennio Morricone. Tak, tenże Ennio Morricone. Więc gdzie zawiodło? Otóż zawiódł pomysł. Nie było dobrego, konkretnego pomysłu. Bo to, że jest tylko nawiązanie i jedna z głównych aktorek z poprzedniej części, nie wystarczy. Powiedziałem nieraz, powtórzę jeszcze raz. Jeżeli, słowa Alfreda Hitchcocka, jeżeli masz dobry scenariusz, można nakręcić dobry albo zły film. Jak masz zły scenariusz, dobrego filmu nie nakręcisz. I tak samo było i tym razem, bo film zawodzi pod każdym aspektem. Czego to naprawdę nie rozumiem. Ta maszyna w ogóle nie ma sensu tak naprawdę. To wygląda futurystycznie gdzieś, jakby to był XXVIII wiek. Jakby to było nie wiadomo co, wchodzenie w jej głowę i tak naprawdę aktywowanie tego bez sensu. W ogóle jest jedna scena, kiedy o, pożar, biegną, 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 jest pożar w budynku, coś tam się pali. Ksiądz wyciąga to, przechodzą obok gaśnicy, to kobieta mówi, dobra, to ja zadzwonię po straż pożarną. Idzie, przechodzi obok gaśnicy, bierze ten to w ogóle kulą gasi, bierze telefon, halo, straż pożarna, dobrze, potrzeba przyjechać, tak odkłada, dopiero wtedy bierze gaśnicę. Mówię, co tu jest? Logiki nie ma. Ciąg przyczynowo-skutkowy nie istnieje. I tak się zastanawiałem, o co chodzi z tym filmem, po co on był zrobiony, dlaczego, skąd tu się w ogóle wziął Richard Burton.
Wiecie, co powiedział Richard Burton? Zbliża się rozwód Liz Taylor, potrzebowałem pieniędzy. <laughs> A tak serio, to była transakcja łączona. Otóż zgodził się wystąpić w tym filmie pod warunkiem, że obsadzą go w innym filmie, w którym to przedstawieniu występował na scenie. Chodzi tutaj o film Akus i on miał wystąpić w roli doktora Martina Dystert. Więc okej, zagram, wystąpię, pojawię się i tyle. Ale sam Burton sam w sobie jest beznadziejny. W ogóle nie rozpoznaję tego człowieka. Mówię, jak tak można beznadziejnie zagrać? Facet z taką normalnie klasą. No niestety okazuje się, że można, patrząc na to, co ostatnimi czasy robi Robert De Niro. Ale wracając do meritum. Film nie działa jako horror. Film nie działa jako film. Aktorsko bardzo słabo. Naprawdę bardzo słabo. Fabularnie jest jeszcze gorzej. Sam pomysł, że Regan, czyli Linda Blair, w pewnym momencie zmienia się w szarańcze i lata. Jest to wszystko pokazane jej oczyma. No i mówię, co to jest? Skąd to się wzięło? Kto miał taki beznadziejny pomysł? W ogóle, kiedy już film został nakręcony, zmontowany, John Boorman odpowiada za ten film, więc przedstawiciele studia stwierdzili, ok, jedziemy, jest taki pokaz przedpremierowy dla fanów. No to przyjechali limuzyną, wysiedli przed kinem, ok, no dobra, kierowca, jedź sobie na frytki, na coś tam, wyluzuj się, my idziemy sobie obejrzeć. Weszli i po pierwszych 5 minutach, już jak ta maszyna się pojawiła, jak wjechała ta maszyna, ludzie zaczęli buczeć, krzyczeć, drzeć się, rzucać wszystkim, coś tylko dał. Ktoś tam wstał i mówi, ludzie odpowiedzialni za ten film są na tej sali. W tym momencie zapaliły się światła i musieli spierniczać. Bo by ludzie ich, krótko mówiąc, zlinczowali, bo tak beznadziejny był. John Boorman, jak już mówiłem, reżyser, 2 razy wycofywał ten film, żeby go przeedytować. Był pierwszy, że tak powiem, rzut, stwierdził, reakcja była ludzi taka, a nie inna, stwierdził, nie, to nie może być, zmienił coś, potem znowu zmienił, ale to i tak nic nie pomogło. Ten film nie działa w żadnym aspekcie. Jak jedynka była genialna, to to jest największy gniot, jaki tylko można było zobaczyć, więc jeżeli chcecie, oglądać się na własną odpowiedzialność. Ja mówię, ten film jest nie do oglądania, to jest jeden z największych gniotów, jaki w moim życiu widziałem. Tak więc dwójeczka, Heretyk, nie działa, darujcie sobie, nie ma po co. Naprawdę są lepsze filmy, a jeżeli macie co robić z czasem, proszę bardzo, można popatrzeć, jak trawa rośnie. Jak woda gotuje się w czajniku, jak się kurz zbiera na waszym telewizorze, to są ciekawsze zajęcia niż oglądanie tego filmu. Naprawdę, nie ma po co. A z mojej strony to już wszystko, dziękuję bardzo i przy okazji Egzorcysty trójeczki widzimy się oczywiście za tydzień. Cześć!